Pospiesz się, pospiesz się, szybko!
Dobra, już biegnę. I tak to miasto jest skażone, musimy stąd jak najszybciej ewakuować.
Szkoda tego miasta.
Dobra.
Bardzo szkoda.
Też tak myślę, dobra. To odpływamy.
Uff, są lekkie fale.
No.
Nie jest aż tak źle.
No nie jest aż tak źle, tylko niepokoi mnie ta pogoda, która jest na zewnątrz, ponieważ jest dość deszczowo, mam nadzieję, że nie będzie burzy. Ale na szczęście na naszym skromnym dosyć statku mamy dosyć zapasów, aby przeżyć dosyć długą podróż. Widzę, że jest noc. Lepiej się połóżmy. Może rano pogoda się przyjaśni.
Dobra.
O nie! Co się stało? Nie! Ej, statek za chwilę zatonie! Wszyscy do szalup!
Gdzie jestem?
Wszystko dobrze? Uch, ty nie pamiętasz, ty spałeś.
Głowa mnie boli.
No.
Głowa mnie boli. O matko, co to jest?
Pamiętam. To jest otóż nasz statek. Teraz ci szybko, krótko streszczę. Kiedy dowodziłem...
What have you done?
Dobra, dowodziłem statkiem, a ty spałeś, bo ja się bałem spać. I nagle się stało to, że ten deszcz się przerodził w ogromną burzę z piorunami. Przez co kawałek naszego kadłuba odpadł i statek zaczął tonąć. Jakoś udało mi się tu wymanewrować, ale rozbił się po pobliski brzeg i zatonął. Resztę, co się udało z niego wydostać, to jest tylko ten kawałek. A ja ciebie znalazłem leżącego w łóżku nieprzytomnego i teraz cię położyłem na piasku, żebyś, wiesz, jakoś wyzdrowiał. Ale wszystko dobrze, to może wyjdź, spenetrujemy, czy coś tam jeszcze zostało. Aj, chodź. Oj, oj, uważaj, bo to jest zerwany statek, może się wszystko zawalić.
Chodź. Au.
Czekaj. O, czekaj, to skrzynka.
No, wiszący crafting box. O, obie skrzynki przetrwały.
No. Ej, czekaj, o weź. No, o weź.
Co?
Tutaj, weź sobie połowę tego ekwipunku.
Mam miecz?
O, to będzie dobre. Ja mam trochę desek. Chcesz te deski? Może ty mi te...
Mam 25 desek.
A dobra, to weź resztę też. I tam coś jeszcze jest?
Mięso.
O, daj mi połowę. Czekaj, to jest 8.
To...
Ja wezmę 4.
No.
Okej, teraz jest.
No daj mi po... Bo kurczę.
Okej. No to chyba wszystko jest w porządku jak na razie, ale gdzie my jesteśmy?
O. Nie jest w porządku, bo mnie boli głowa.
Mieliśmy się No ale mieliśmy się ewakuować do drugiego nasz...
Nie wiem.
No.
No to co, trzeba się rozejrzeć.
No, trzeba by się rozejrzeć. Ej, tam za tobą, takie drewniane. Co to jest? Chodź, podejdziemy do tego.
Nie wiem.
Ja się trochę boję, ale... Dobra, idę. Czekaj, co tu pisze? Ojeju, ojeju!
Jezus Maria.
Grób. Czekaj, to jest grób Artrosa. Kto to jest Artros? Nie znałem żadnego Artrosa.
No, nie kojarzę gościa.
Nie wiem. Ja też nie. Czekaj. No, dobra. Teraz grozi śmierć.
Co ty robisz, no? Idiota.
No, no czekaj, zobaczymy, czy on naprawdę umarł. Poczekaj, bo jest trumna. Czekaj. Ojej, kości, kości! Jakiś kawałek papieru, jakaś kartka. Ojej, czekaj, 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 chodź tu do mnie i zacznę czytać. Mogę już czytać, tak?
Tak, możesz już czytać.
To tak. O, jeżeli kiedykolwiek ktoś znajdzie tą kartkę, ostrzegam. Nie idź dalej w stronę tamtych gór. Znajduje się tam pewne miasto. Złote lata jego już przeminęły. I zaczęło powoli popadać w ruinę. Udało mi się stamtąd uciec, ale ostrzegam. Jest tam... O, kartka jest dalej spalona albo urwana, coś takiego. W ogóle cały tekst jest dosyć zamazany i trudno mi było go czytać. Jak myślisz, mówił o tamtych górach?
To bardziej dla mnie pagórki, nie góry.
No nie wiem, zależy kto jakie widział tereny. Może ty widziałeś większe góry i to dla ciebie są pagórki, a on widział tylko takie mniejsze góry jak te i może dla niego to są góry.
Ale chodź, może gdzieś są jeszcze wyższe góry.
No nie wiem, chodźmy najpierw za tamte. Grywanie. O, wszystko dobrze, bo tak widziałem, jakbyś się za głowę chwytał, chyba cię bolała.
On cały czas mnie boli.
Nie? No, mogłeś przez chwilę nie widzieć tych pięknych krajobrazów, ale dobra. Czekaj, ej, nie śmigaj tak do przodu, bo ja tu chcę iść pierwszy, ja tu jestem ten pro i macho w ogóle. Dobra. Czekaj, idziemy, idziemy. Ciekawe, czy on nie kłamał o tej
Co, że się tak zla...
wiosce.
O lol.
On nie, to naprawdę jest wioska. Zobacz.
Rzeczywiście, zniszczone budynki.
Jakie... No, ale to zarośnięte pole. Musiałoby to chyba osada rolnicza, a całe pole teraz jakoś musiało zarosnąć. Czekaj, stój powoli. Stój powoli, bo się zabije jeszcze GG. Oj, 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 oj.
Przecież ty się nie zabiłeś.
Dobra. O. Hacz. Nawet zostawili tutaj dynię. Chyba musiały wyrosnąć na tym polu. A nie, nie są nam potrzebne.
Ale zarośla, żebyś tylko kleszcze nie złapał.
Czekaj. No. Dobra. Czekaj, idziemy, czekaj. Mam nadzieję, że nikogo tam nie będzie, bo trochę się boję takiej opuszczonej wioski.
No to mieczu szykuj i idziemy. Ale zniszczone domy.
Dobra, idziemy, czekaj. Ale... No, ale ciekawi, czekaj, ciekawi mnie, dlaczego ten jeden budynek nie jest taki zniszczony, że jest w całości. Chodź, najpierw chodźmy do niego, nie? Czekaj, uwaga, wbijamy. 3, 2.
Huho, nikogo nie ma. Co jest w skrzyni?
Oj, ach, strasznie boli mnie głowa. A ciebie?
A mówiłem, mówiłem, mówiłem.
No, dobra, czekaj. Zobaczę, co jest w tej skrzyni. O, czekaj. O, to chyba było osada rolnicza, bo jest tu motyka, dirt, jakaś kartka. Czekaj. Przeczytam ją. Czekaj. To co, czytamy?
No czytamy, czytamy.
Tylko zamknę drzwi, żeby mi tu nikt nie wszedł, okej?
Mhm.
Dobra. Czekaj. Znowu mnie boli głowa. O, strasznie. O, dobra, okej. Już. Czekaj, to co, czytamy?
Mhm.
I jednak tutaj przyszedłeś. Ostrzegałem cię. Ściągnąłeś na siebie klątwę. Musisz wiedzieć, że są tu ukryte wskazówki. Idź do domu naprzeciwko. I na tym urywa się ten list. Odłożę go do ekwipunku. Dobrze.
Mhm.
Czekaj, mówił o domu naprzeciwko, ale on jest strasznie zarośnięty. Chodź.
Tam nie może nic być.
No, czekaj. Zniszczę te pajęczyny, bo tylko tu zawadzają.
No.
Czekaj, dobra.
Od dawna pewnie nikt tutaj nie mieszka.
Ej. To jest jakaś klapa. Czekaj, schodzimy? Czy... Bo nie wiem, bo ja się trochę boję. Nie wiem, co tam może się znajdować.
Nie cykoj się.
Dobra, czekaj. No dobra, to schodź. Oj, oj, oj. I jeszcze zmierz zachodzi.
O matkę, ależ to jest zarośnięte.
Czekaj. To ścinaj to, ścinaj. O, sorry.
Nic się nie stało. Bez przesady.
O, czekaj, odejdź, odejdź. Czekaj. Jest jakiś piecyk. O, jest drewno. Powinien się tym palić, ale... Czekaj. Sprawdzę. Jest zimny, dawno nieużywany.
Czekaj.
Co?
Zajrzyj do skrzynki. Ja tego nie biorę.
Czekaj. Jest jakiś pikak. O, jest siekierka. Weź sobie jedną, bo są dwie. I jeszcze nasiona, róża i kolejna kartka.
No dobra, wezmę.
Coś tu może być. Czekaj, czytam.
O, więc znalazłeś kolejną wskazówkę. Mam nadzieję, że znajdziesz ostatnią. Zabrakło mi kartek. Nie wiem, na czym będę dalej pisał. Była tu kiedyś biblioteka, może tam znajdę jakieś czyste strony. Został ci ostatni dom. Mam nadzieję, że znajdziesz odpowiedź. Dobra. Czekaj, no to nie wiem, wezmę tą kartkę też, ale te nasiona i róże są nam potrzebne.
Noc jest.
Noc jest?
Noc jest.
O nie. Dobrze, tu nie mam jakichś potworów. Chodź, spędzimy ją w tamtym domu i wrócimy rano. No, jest ranek, na szczęście, poczekaj. Wyjdę pierwszy. O, nikogo nie ma. Chyba ten... Myślałem, że ktoś jeszcze tutaj nam pomoże, ale niestety. Ten dom też jest zniszczony i tylko jedna część się nadal trzyma. Czekaj, zniszczę te pajęczyny.
Pozwól, że nie będę ci pomagał, żeby cię przypadkiem nie uderzyć.
Dobrze. O, czekaj. Nic tu nie ma, nie wiem. Wejdź, rozejrzyj się.
Dziury w dachu.
O, czekaj. O, tu za tobą jest jakaś dźwignia. Może tym razem ty ją naduś.
Interesujące. Dobra.
Dobra.
Uwaga, naciskam. 3, 2, 1.
O, czekaj.
O.
I coś się przesunęło, czekaj. O, dobra, odsunęło się. Jakaś skrzynia. Bierzesz jej zawartość, czy ja? O, nie wiem.
O.
Co jest?
Nożyce. I diament.
Nożyce? Diament? Ale po co nam diament? Przecież możemy zrobić sobie łopatę albo coś. Dobra, czekaj.
A słuchaj, słuchaj.
Wróci... Co?
Ja wiem może po co są te nożyce.
Po co?
No może po to, że ten facet, który zostawia te wszystkie kartki, może miał na myśli, żeby skosić tę trawę i znaleźć coś w niej.
No.
A ten
Pół godziny będziesz kosić jakąś trawę, no. Dobra. Jak chcesz.
Ojeju, no. No ale no a łopata będzie, żeby kopać pod tym.
Dobra, jak chcesz, to koś. No może i tak, ale najpierw skośmy tą trawę, może będzie ten diament nam do czegoś innego potrzebny. Poczekaj, może najpierw się przygotujemy, a później zobaczymy, co dalej.
Dobrze. No to będę kosił, nie wiem co mam robić.
Ech, no jak chcesz, to koś. Dobra. A będę patrzył, czy coś nie zostało.
Nic nie widzę, a ty?
Lol, płyta.
Płyta? O, płyta. Czekaj, wezmę ją. Czekaj. O, płyta pisze. Z jednej strony pisze jakiś utwór muzyczny, nie wiem. Czekaj. Pomyślę, pomyślę, myśl, myśl. A ty masz ten diament?
Mam ten diament.
Ja pamiętam, że z diamentu i kilku kawałków drewna można było utworzyć szafę grającą.
To szybko.
Szybko, chodźmy do tamtego domu. Wydaje mi się, jakbyśmy kogoś kopiowali, ale nie jestem do końca pewien kogo. Stwórz tę szafę grającą. Proszę cię.
Tworzę, tworzę, ale wytworzyć nie mogę.
Aha, dobrze. Z tobą zawsze. Nigdy się nie umiesz udzielić. Czekaj. Dobra, czekaj. Zobaczę. No. Muzyka. A po co nam muzyka?
Chyba nie ta strona.
Czekaj. O, z drugiej strony coś tam jakieś zamazane litery, ale czekaj. Dobra, wprowadzam, uwaga. Na szczęście w starej bibliotece udało mi się znaleźć tą szafę grającą i uda się na niej nagrywać. Mam nadzieję, że wystarczy mi płyt, żebyście wysłuchali do końca tych nagrań. Więc tak, poruszajcie się dalej w stronę śniegu. Znajdziecie tam dalsze odpowiedzi. No i tu się płyta kończy. Dziwne.
Chodźmy szybko poszukać śniegu.
Czekaj, to idź szukać tam.
To idziemy.
No, widzisz ten śnieg?
A rzeczywiście, no to nawet niedaleko.
O, no, widzę, widzę. Czekaj. Tak myślę, że boję się tam dalej iść.
Ja też.